Witajcie kochani, z tej strony Zero Play, kontynuujemy kampanię w Hardline. Odcinek 7, Szklane domy. Także jesteśmy tutaj w posiadłości Nila Rorka, miliardera. Dobra, tutaj sobie tego żeśmy zabili, ale ja pamiętam, słuchajcie, że da się tutaj to przejść troszeczkę naokoło. W ogóle tam ktoś jest na górze i mi się to bardzo nie podoba. Już go nie ma. Dobra. I tu się dało to przejść naokoło, także przejdziemy sobie naokoło i będziemy mogli załatwić tych typów. Tutaj. Tu już tych załatwiłem, bo zjebało mi się coś w nagraniu i musiałem tutaj jeszcze raz przyjść. O, tu jest ten jeden. Dobra, przy... Nie. Jest ten przy grillu. Dobra, załatwiony, porobieni. No, tu będzie ich więcej. Nie martwcie się. O, właśnie. To idziemy teraz na dół. Alarm sobie wyłączymy. Dobra, cacy, przeładowujemy. Okej. No dobra, idziemy do domu z wielorybem. Znaczy z takim tam muzyczką wielorybową. Dobra, lecimy na górę. Jest takie fajne pomieszczenie z rzeźbami i zajebiście jest to, że jest ta woda tam u góry i zobaczcie, że tam na górze będzie widać zajebiste po prostu refleksy takie na wodzie, znaczy z wody na suficie, nie? No tu już trochę to widać. O, widzicie? Zajebiście, no, po prostu super sprawa. Jeszcze ten widok, zajebiście. Ekstra rzecz. No tylko te okna, kurczę, tak mało prywatności trochę. O, to jakiś safe możemy otworzyć. A tak, bo jak tutaj też dowody zbierałem, to był ten safe. Dobra, podkładamy hajs i patrzcie. To jest obraz niby, ale to się zamieni w telewizor. Także patrzcie. Podkładamy pluskwę do pieniędzy Dossa, żeby się dowiedzieć, gdzie on tam urzęduje.
Widzisz, nie masz bladego pojęcia, kim jestem, bo gdybyś wiedział, nie próbowałbyś mnie okraść.
Nie tak łatwo mnie nastraszyć.
Cóż, wyglądasz na Meksykańca, więc zakładam, że jesteś włamywaczem, ale pewnie nie jakimś pierwszym lepszym. W okolicy jest dużo słabiej chronionych nieruchomości, a wybrałeś właśnie moją. Dlaczego? Oświeć mnie.
Może lubię wyzwania.
<laughs> No dobra, niech to będzie wyzwanie. Przed chwilą wcisnąłem przycisk, dzięki któremu tuzin naćpanych po uszy psychopatów z karabinami właśnie tutaj ruszyło. Boisz się już?
Nie do końca. Chyba że masz inne zdanie.
O, jaki to zmyślny plan wymyśliliście. Do tanga trzeba dwojga, co?
Coś w tym guście.
No to szacun. Naprawdę. Ale lepiej cwaniaczki napakujcie kieszenie po brzegi i szybko tę forsę wydajcie. Kupcie złoto. Jebany jacht kupcie, bo nie spocznę, póki was nie dopadnę.
Weź się zamknij.
Kapujecie?
Wreszcie to zrobiła.
Co tam? Pomyślałam, że zagadam.
A, spoko.
Ej, wyłącz alarm!
A to nic nie da. Bandziory już po ciebie idą.
Rozjebią podłogę. Kurwa, gnoje. Zrobią wir do innej czasoprzestrzeni. No nie, jednak tylko na dół.
Tam jest! Do tyłu!
No, szybko, schować się, kurwa. No, ja pierdolę. No, wyłaź. Nick. Jesteśmy schowani, to nic nam nie zrobią, kurwa. Aptekę se rzucę. Dobra, zdjęty. Gdzieś strzelał sobie w fiuta? Oj, pięknie, jak ich kosimy ładnie. Tu on jest. O, tu jest. Piękny hedzik. I kolejny hedzik. I tam jest jeszcze ich paru. No to wszystko. Okej. Kombo do wody. Gościu się już nie obudzi w wodzie. Raczej.
Wiesz, przynajmniej ominie nas papierkowa robota.
Dorwałaś Stoddarda?
Nie próbowałam. Sądziłam, że przyda ci się tu pomoc.
<clears throat> Dzięki tak w ogóle.
Chodźmy już.
Tak w ogóle.
Co ci w ogóle zrobili Dawes i Stoddard?
Powiedzmy, że nie byłam z tych, którzy bez mrugnięcia okiem wyruchaliby partnera.
A ja tak, i teraz się ruchamy.
Rozumiem.
I tak, żebyś wiedział, nie chodzi mi o zabicie Dawesa.
Tylko rozumiem.
Naprawdę.
Właśnie. Powiem wam szczerze, że na początku jak grałem, to miałem taką teorię, że Kai jest córką tego Dosa.
Okej. A o co chodzi? Tobie?
Bo wiecie, ona jest taka trochę takie chińskie pochodzenie i Dos też.
Chcę go zruinować. Dlatego, że on robi to sam. Rujnuje ludzi.
Więc tak myślałem, kurczę, że...
A co ze Stoddardem?
Ale okazało się, że... Zresztą sami zobaczycie.
Jego akurat możemy zabić.
Nie będę wam opowiadał fabuły.
Jestem pewien, że będziesz miała okazję.
Znaczy i tak wam ją opowiadam, nie? Ale nie będę wam jej psuł.
Po dzisiejszej nocy Stoddard sam będzie nas ścigał.
No dobra. 7 minut, dobra już. Zdążę wam chociaż filmik puścić. Lecimy, kurwa. Z tym koksem. A może nie zdążę? Nie, no raczej zdążę. Dobra. Nienawidzę, jak się odcinki tak kończą między odcinkami. To jest takie chujowe strasznie.
<laughs> Ej, widzieliście wiadomości?
Teororku?
Wygląda na to, że wyrządziliście tam straty w wysokości 3 milionów.
Facet dosłownie mieszka w szklanym domu.
O tak! To wam się spodoba! Bu!
Co to tak?
R.
Miejsce, w którym Dawes trzyma brudną forsę.
Czyli twój pokrętny plan się udał?
Patrz tutaj. Namierzyłem telefon Kai. Wylądował w biurowcu Dawesa. To będzie ciężki orzech do zgryzienia. Prywatne windy, kuloodporne okna.
Czekaj, znam ten budynek. Jest na Foster Key, kawałek łodzią od Miami.
A to jest zlecenie budowy skarbca. Zainstalowano w apartamencie 6 miesięcy temu.
Dobra, słucham cię.
Grube drzwi stalowe, zamek szyfrowy i blokada magnetyczna.
To trzeba wysadzić.
Ech, siła wybuchu na pewno zawali cały budynek.
Czyli nie wysadzamy. Czy wysadzamy?
Kiedyś kumplowałem się z kolesiami, którzy mieli taką maszynę, takiego robota do sejfów. Nazywali go Bestia. Był szybki i potrafi obejść właściwie każde zabezpieczenie.
Ma koszulkę, kurwa, boomer.
Zadzwoń, powiedz, że chcemy pożyczyć.
Już to załatwiłem. Musimy go tylko odebrać.
Widzę, że przeszedłeś długą drogę, młody. Naprawdę się tu wychowałeś?
Tak. Po woju trochę mi odbiło, wiesz. Poznałem tu kogoś i postanowiłem zostać na chwilę.
Mniej wiesz, lepiej śpisz, tak?
No ale śmieszne.
Co robiłeś w wojsku?
Analizę wywiadowczą.
Widzę, że niewiele się zmieniło.
Słuchaj, spróbuj znaleźć uczciwą pracę w czasie kryzysu i to z takimi papierami, jak ja, to pogadamy. Opuściłem posterunek. Nie ma o czym gadać.
Na jak długo?
Wciąż jestem poza jednostką. <laughs> A może ty coś opowiesz o sobie? O!
Markus!
Dude! O!
<laughs> Trochę ci ciałka przybyło.
Co? A ty się trochę, no, nieźle wyglądasz.
A, wyglądam paskudnie. Gdybym nie była cała w kurzu, nie obyłoby się bez SPF 5800.
<laughs> A tak, sorry, to kumpel, o którym ci mówiłem.
Cześć, jestem Nick.
Witam, panie Nick.
A, wyglądasz świetnie, naprawdę.
Dziękuję.
No więc masz tego otwieracza sejfów, czy nie?
Nie, znaczy musimy iść do kompleksu, żeby go odebrać.
A, do kompleksu. Sądziłem, że masz, no wiesz... A twój ojciec tam będzie?
Rany, przestań, przecież już się na ciebie nie wścieka.
Serio?
Może nie otworzy szampana na twój widok, ale...
<laughs> No to chyba możemy brać się do roboty.
No to się bierzemy.
Dobra, co powiecie na przejażdżkę?
Dla mnie spoko.
Super. Tutaj skręć w prawo, Nick. Co u ciebie słychać ostatnio?
Po staremu.
Osiadłeś czy podróżujesz?
Podróżuję.
Którędy jechać?
Taki chill out teraz.
Na razie tą drogą, powiem ci, kiedy skręcić.
Piesio.
Podoba ci się twoja praca?
Cieszę się forsą.
A ty co robisz, Nick?
Pracuję z boomerem.
O, chłopcy postanowili trochę popsocić. <laughs> Podoba mi się to.
Ojciec wciąż nosi tego pieprzonego gnata?
<laughs> Markus! Świat nie jest twoim osobistym teatrem tragedii, to ci już przeszło.
Dosyć. Powiecie, co się między wami stało?
No tak jakby...
Markus i ja byliśmy zakochani. Mój ojciec tego nie pochwalał.
No patrz, chyba nawet wiem czemu.
Więc kiedy Markus opuszczał te strony, próbował mnie porwać, jak mówił ojciec.
Wyjechać z tobą.
I to było tak zajebiście romantyczne, ale mój tata się trochę wkurzył, trochę bardzo.
Pokaż mu bransoletkę.
O! To GPS. Dzięki tej zabawce wie, gdzie jestem.
Świetnie.
A.
Zajebiście świetnie. Super, super klimacik teraz. Droga po horyzont.
Twój ojciec wygląda na człowieka z zasadami.
Służył w 6. oddziale SEAL.
A wcale tam nie służył.
I ze względu na socjalistyczną tyranię rządu Stanów Zjednoczonych założył wspólnotę podobnie myślących patriotów.
Patriotów. Mamy tu uzbrojonych ludzi?
Po zęby.
Wszystko spoko, znam tych ludzi, to głównie hipisi.
Prawdę mówiąc, nie ma już żadnych hipisów.
Co? A gdzie są?
Nie ma ich. Tyle.
Dobrze jadę? Chyba tak. Jak to wygląda?
No to jesteśmy na miejscu.
Chciałem go przejechać.
Proszę, proszę. Marcus Boone, powraca syn marnotrawny. <laughs>
Witam, panie Alpert. Dawno się nie widzieliśmy.
A, nie ma o czym mówić. A ty pewnie jesteś Nick.
Boomer twierdzi, że macie tu maszynę, która sforsuje każdy zamek.
Ha, pewnie, że mam Nick, chociaż to nie najszybsza zabawka. Nick Mendoza, tak? Ojej! I nagle powiało grozą.
Mój tata tak jakby śledzi moje rozmowy.
Tak jest. Sporo ludzi chce z tobą pogadać, Mendoza. Na przykład taki gość z LA, niejaki Stoddard. Chcę dać za ciebie 250 patoli, jeśli dożyjesz. Właśnie tutaj jedzie.
Przykro mi, Markus.
Chłopcy, odstawcie naszego pana Mendozę i Markusa do ich apartamentu prezydenckiego.
Czekaj, mówiłeś, że tylko Nick.
Ale Markus nie jest tu mile widziany. Nigdy nie był!
Kochany, tak mi przykro.
Odklejcie ją od tego dupka, zanim puszczę pawia. A i Markus, żeby była jasność. Gówno mnie obchodzi twój kolor skóry. Ja cię tak po prostu po ludzku nie lubię, rozumiesz?
Dobra, kochani, żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.